Cześć kochani, witam Was ponownie na kanale Monia w N L. E, dzisiaj mamy premierę e, zdrapki Wielka Kasa. Co prawda e, wczoraj zdrapka weszła do obiegu, no ale wczoraj jakoś mi nie wyszło z zakupem tej zdrapki i dzisiaj postanowiłam ją kupić. Jak się okazało w kolekturze, właściwie w sklepie nie można było płacić kartą, więc kupiłam tylko dwie, bo tylko tyle miałam <laughs> w gotówce. No ale mamy dwie, zobaczymy jak nam pójdzie. Mamy zdrapki z numerem jeden i trzy. Losowałam sobie, nie było z tym problemu. I słuchajcie, wylosowałam z tej samej paczki jedynkę i trójkę, więc no nie wiem, zobaczymy, co z tego wyniknie. I zaczynamy sobie, kochani, od jedynki. Myślę, że znacie już wszystkie te zasady. Wczoraj wszyscy o tym opowiedzieli, jakie tutaj są stopnie wygranych i tak dalej. E, można tutaj e, znaleźć też taką sztabkę i worek. E, no i oczywiście, wiadomo, wygrywające numery. Właśnie wygrywające liczby. No dobra, kochani, no to sprawdzamy sobie, jakie są wygrywające liczby. Mamy tak, osiemnaście, dwadzieścia dwa, czterdzieści cztery, jedenaście i dziewięć. Takie mamy wygrywające liczby. No i szukamy, kochani, tych liczb. Mamy czternaście, znaczy czternaście jest, a my nie mamy czternaście. dwadzieścia trzy obok. trzydzieści siedem nie ma. jeden, jedenaście. Słuchajcie, kochani, mamy wygraną. <laughs> Super, super, super. No dobra, to szukamy dalej. Zobaczymy, może tutaj jeszcze coś wpadnie. E, trzydzieści dwa nie ma. czterdzieści dwa nie ma. dwadzieścia dziewięć nie ma. Siódemki nie ma. trzydzieści dziewięć, czterdzieści sześć, czterdzieści pięć obok, dwadzieścia jeden obok, piąteczka obok, nie, nie obok, w ogóle nie ma, nawet oboka, czterdzieści jeden nie ma, ósemka obok, szesnaście nie ma, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem i na koniec mamy piętnastkę. No dobra, no to mamy jedenastkę, fajnie, sprawdzamy co tam pod jedenastką. Pod jedenastką mamy zwrocik, dyszkę, zawsze coś, przynajmniej nie zostaniemy z zerem. No i dobra, kochani, to przechodzimy do zdrapki z numerem trzy. Może tutaj ta trójeczka się jakoś ładnie poszczęści, zobaczymy. A nie zdrapałam tam kontrolnych, czekajcie. Kontrolne to D D D. Więc kontrolne to D D D przy dziesięciu złotych. W tej drugiej, kochani, mamy tak, czterdzieści trzy, dwójeczkę, trzydzieści cztery, jeden i czterdzieści sześć. No dobra, no to szukamy. dwadzieścia jeden, trzydzieści jeden, Szósteczka, trzy obok, jedenaście nie ma, pięć niestety nie ma, czternaście nie ma, dwadzieścia cztery nie ma, szesnaście nie ma. To ciekawe, czy w tej drugiej coś się trafi. czterdzieści pięć niestety oboczek, trzydzieści dwa nie ma, osiem, trzydzieści pięć obok, dwadzieścia dwa nie ma, dwanaście nie mamy i ostatni rządek, czterdzieści dwa obok, czterdzieści osiem nie ma, czterdzieści cztery nie ma, cztery nie ma i, i trzydzieści trzy niestety nie ma, czyli wychodzi na to, że druga zdrapka to pustak. I na to wychodzi, mamy A, E, Y. Niestety, kochani, nie udało się znaleźć żadnych symboli na dwadzieścia złotych w premierowej zdrapce Wielka Kasa. Udało nam się tutaj wydrapać dyszkę. Więc, kochani, pół na pół, nie jest tak źle. E, zawsze może być gorzej, wiadomo. Na dzisiaj, kochani, to tyle. Zachęcam do subskrypcji kanału, zachęcam do pozostawienia łapek w górze. No i, kochani, widzimy się i słyszymy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Pa!